Cześć, witajcie na kanale moim zdaniem kropka b. Zapraszam Was na nowy film. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o książce, którą niedawno kupiłam i przeczytałam. E, wstawiałam jej zdjęcia na Instagram i na Facebooka i wiem, że wzbudziła duże zainteresowanie. Jest to książka Bobbi Brown, Magia Spojrzenia. E, i jest ona o makijażu oczu oraz o doborze odpowiednich okularów i doborze makijażu dla okularnic. Tak w skrócie. Zaczyna się tak bardzo podstawowo od pędzli, później właśnie mamy przykłady makijażu i później okulary. I mm, ja nie mam e, książki Bobbi Brown o makijażu w ogóle twarzy, ale też słyszałam na jej temat różne e, opinie, od zachwytów po mm, takie krytyczne opinie. No i z tą książką e, myślę jest podobnie. Jeżeli ktoś w ogóle się nie maluje i nie ogląda filmów na YouTube i tak dalej, i tak dalej i nie wie nic, to myślę, że będzie tą książką e, usatysfakcjonowany i będzie mu się podobała. Natomiast jeżeli ktoś chce czegoś więcej niż e, takie podstawy, niż to, jakie podstawowe dobrać pędzle, to może być rozczarowany. E, ja mam takie mieszane uczucia co do tej książki. Początek mnie zachwycił i był, nawet podobało mi się, że tutaj mm, są na początku omówione pędzle, są właśnie narysowane te pędzle, opisane co do czego i tak dalej. Ja wiadomo, mam trochę pędzli do oczu, natomiast nie mam ich zbyt wielu i zastanawiałam się na przykład, co powinnam następnym razem dokupić. No i powiedzmy, że ten przewodnik po pędzlach mógłby być. Później tutaj jest o pielęgnacji, o zalotce, to już powiedzmy są takie rzeczy, które każdy wie. Jest troszkę o witaminach, o retinolu, o pielęgnacji skóry wokół oczu, także to może być całkiem przydatne, natomiast no, jest to wiedza, którą można zdobyć już w wielu innych miejscach, zwłaszcza w internecie i niekoniecznie trzeba ją czerpać z tej książki. Piszę też o tym, co robić, kiedy mamy problemy z oczami, popuchnięte oczy, natomiast większość tych dobrych rad sprowadza się do tego, że należy się wyspać. No i to jest takie dosyć y, trudne, wiadomo. Natomiast y, później, jeśli chodzi o makijaże, to te makijaże są dosyć proste, natomiast yy, zdjęcia krok po kroku, które są przy tych makijażach, są a, mało pomocne, może tak powiem. Tutaj dam Wam przykład. Jest zdjęcie modelki i niby ma być to krok po kroku, ale tak naprawdę jej oko moim zdaniem na tych zdjęciach wygląda tak samo, tylko przyłożono po prostu inny pędzel. W związku z tym te zdjęcia są takie tak jakby robione już w momencie, kiedy modelka jest pomalowana. Jedną rzeczą, która mi się tutaj dosyć podoba, to jest Taka instrukcja, które cienie gdzie nakładać z opisem. To jest dosyć przydatne i myślę, że ja sobie będę malowanie w ten sposób trenować. Tutaj mamy techniki makijażu dla różnych oczu, ale to są takie dosyć podstawowe uwagi i to w pierwszej lepszej kolorowej gazecie można znaleźć. Także to jakoś mnie nie powaliło. Przeszkadza mi natomiast to, że niektóre modelki moim zdaniem dziesięciu lat nie mają. Na przykład ta dziewczynka. No i makijaże, które tutaj są proponowane, polegają na wytuszowaniu rzęs i nałożeniu złotego cienia. W związku z tym, no po książce do ma- o makijażu oczu ja bym się spodziewała jednak czegoś więcej. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o tą część z makijażem dla okularnic, to te makijaże też jakoś nie są powalające. Natomiast dobra rada, która, że tak powiem, mnie dobiła, tak jak mówię, książka zapowiadała się ciekawie, ja cały czas oczekiwałam czegoś super wow i tak dalej, tym bardziej, że sama też noszę okulary, zastanawiam się często, jak należy się pomalować, że słyszałam kiedyś o takich zasadach, prawda, że inaczej należy się malować, jak mamy plusy, inaczej jak minusy i tak dalej. To wartości szkieł w ogóle nie ma poruszonych w tej książce, więc to jest moim zdaniem słabe. Natomiast to, co mówię, mnie dobiło, to to, że najlepszym makijażem dla okularnicy są wytuszowane rzęsy i mocno podkreślone usta. Więc jeżeli w książce o makijażu oczu ja słyszę radę, że <laughs> najlepszym makijażem oczu są mocno pomalowane usta, no to zaczynam się zastanawiać, e, co ta książka jest warta. E, Cena to trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt, ja ją kupiłam w Empiku. No i myślę, że, mm, że nie warto, a jeżeli ktoś jest zainteresowany, to po prostu mm, stanąć przy półce w Empiku, przekartkować. Ja tą książkę, tak jak mówię, zaczynałam czytać na wielkim wdechu, bo oczekiwałam super wow, a potem skończyło się na tym, że przeczytałam ją w półtorej godziny, gdzie ja tak naprawdę dosyć wolno czytam książki. No fakt faktem, że tutaj w tej książce mamy strony, gdzie są zdjęcia na całą stronę i ona sama nie jest gruba, więc z założenia czyta się ją szybko, ale no niestety spodziewałam się czegoś więcej. Także wymyślnych makijaży nie znajdziecie tu na pewno, a ewentualnie może się przydać komuś, kto kompletnie się nie maluje. Ja jeszcze nie wiem, co z nią zrobię, czy sprzedam ją na Allegro, czy oddam jakiejś koleżance, która będzie w potrzebie, ale tak jak mówię, jeżeli ktoś się zastanawia, to może jednak warto przeczytać ją w Empiku i nie kupować. I to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam także na bloga, Facebooka, Instagrama. Wszystkie linki w opisie na dole. I do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!